osiemnastego listopada. Zatacza obóz Anioł Pański około tych, którzy się go boją, i wyrywa ich. Psalm trzydziesty czwarty, werset ósmy. Jakże wzmocniona zostaje ufność chrześcijanina, gdy uświadamia sobie, że chociaż mogą mu się przeciwstawiać ziemskie moce, że chociaż sam może być bezsilny, by oprzeć się przeciwnikom, że chociaż może stwierdzić, iż prócz boju przeciwko ciału i krwi prowadzi także bój z duchowym złem, które jest wysoko, szatanem i jego sługami ciemności, większy jest ten, który jest po jego stronie, niż wszyscy ci, którzy są przeciwko niemu. I że wszystkie zastępy niebiańskie są poddane boskiej woli i mogą być użyte do prowadzenia boskiej sprawy według boskiej mądrości. Nasz Pan Jezus jest specjalnym posłańcem Pana i jest tutaj przedstawiony jako Anioł Pański. Tymi, którzy boją się Pana, są Jego święci, których bojaźń wobec Jehowy ma znaczenie czci. Są oni szczególnymi obiektami ataków szatana, który przy pomocy ich ciała i świata usiłuje skusić ich do grzechu, błędu, samolubstwa i światowości. Byliby bezsilni wobec jego sztuczek, gdyby sam Pan Jezus nie zataczał wokoło nich obozu, zbrojnej obrony, odpierając ataki przeciwnika swoją mocą, słowem i opatrznościami, przez które wyzwala świętych. Aby dostąpić takiego wyzwolenia, należy korzystać z jego ochrony i współpracować z nim przeciwko atakom szatana. W ten sposób święci współuczestniczą z Jezusem w kolejnych zwycięstwach w tej świętej wojnie dla Boga. Pytania. Jakiego wyzwalania doświadczyłam w tym tygodniu? Jakie warunki spełniłam, by ich dostąpić? Jak się w związku z tym czułam?
Równoległe cytaty. siedemnastego listopada. A gdy się ociągał, ci mężczyźni chwycili jego rękę, rękę jego żony i rękę jego dwóch córek. Pan bowiem ulitował się nad nim i wyprowadzili go i pozostawili go poza miastem. Pierwsza Księga Mojżeszowa, trzydziesty drugi rozdział, werset pierwszy i drugi. Jakub też poszedł swoją drogą i spotkali go aniołowie Boga. Gdy Jakub ich ujrzał, powiedział: to obóz Boga, i nadał temu miejscu nazwę Mahanaim.
Pierwsza Księga Królewska, dziewiętnasty rozdział, werset piąty. Potem położył się i zasnął pod tym jałowcem. A wtedy anioł dotknął go i powiedział mu: wstań i jedz. Druga Księga Królewska, szósty rozdział, werset siedemnasty. Wtedy modlił się Elizeusz: Panie, otwórz proszę jego oczy, aby widział. Pan otworzył oczy tego sługi i ten zobaczył. Oto góra była pełna koni i ognistych rydwanów wokół Elizeusza. Psalm trzydziesty czwarty, werset ósmy. Skosztujcie i zobaczcie, jak dobry jest Pan. Błogosławiony człowiek, który mu ufa. Psalm sześćdziesiąty ósmy, werset osiemnasty. Wstąpiłeś na wysokość, poprowadziłeś pojmanych jeńców, przyjąłeś dary dla ludzi, nawet dla buntowników, aby Pan Bóg mógł z nimi zamieszkać. Psalm sześćdziesiąty trzeci, werset dziesiąty. Będą wydani pod ostrze miecza, staną się łupem lisów. Psalm sto trzeci, werset dwudziesty i dwudziesty pierwszy. Błogosławcie Pana Jego aniołowie, potężni siłą, którzy wypełniacie Jego rozkazy, będąc posłuszni głosowi Jego słowa. Błogosławcie Pana wszystkie Jego zastępy, Jego słudzy, którzy spełniacie Jego wolę. Księga Daniela, trzeci rozdział, werset dwudziesty ósmy. Wtedy Nabuchodonozor powiedział: Błogosławiony niech będzie Bóg Szadraka, Meszaka i Abednego, który posłał swego anioła i wyrwał swoje sługi, którzy mu ufali, którzy nie posłuchali słowa króla, ale oddali swe ciała, aby nie służyć ani poddawać pokłonu żadnemu Bogu oprócz swego Boga. Księga Daniela, szósty rozdział, werset dwudziesty drugi. Mój Bóg posłał swego anioła, który zamknął paszczę lwom, aby mi nie wyrządziły żadnej szkody, dlatego że przed nim znalazła się we mnie niewinność. Owszem, również przed Tobą, królu, nic złego nie uczyniłem. Ewangelia Mateusza, czwarty rozdział, werset jedenasty. Wówczas diabeł go opuścił, a oto aniołowie przystąpili do niego i mu służyli.
Ewangelia Mateusza, osiemnasty rozdział, werset dziesiąty. Uważajcie, abyście nie gardzili żadnym z tych małych. Mówię wam bowiem, że ich aniołowie w niebie zawsze patrzą na oblicze mojego Ojca, który jest w niebie. Ewangelia Łukasza, pierwszy rozdział, werset dziewiętnasty. A anioł mu odpowiedział: Ja jestem Gabriel, który stoi przed Bogiem. Zostałem posłany, aby mówić do ciebie i przynieść ci tę radosną nowinę. Ewangelia Łukasza, drugi rozdział, werset dziewiąty do czternastego. I oto stanął przy nich anioł Pana. A chwała Pana zewsząd ich oświeciła i ogarnął ich wielki strach. I powiedział do nich anioł: Nie bójcie się, bo oto zwiastuję wam wielką radość, która będzie udziałem całego ludu. Dziś bowiem w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Chrystus Pan. A to będzie dla was znakiem. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki leżące w żłobie. I zaraz z aniołem przybyło mnóstwo wojsk niebieskich chwalących Boga i mówiących: Chwała na wysokościach Bogu, a na ziemi pokój, wobec ludzi dobra wola. Ewangelia Łukasza, dwudziesty drugi rozdział, werset czterdziesty trzeci. Wtedy ukazał mu się anioł z nieba i umacniał go. Dzieje apostolskie, dwunasty rozdział, werset siódmy. Wtedy zjawił się anioł Pana i w więzieniu zajaśniało światło. Trącił Piotra w bok i obudził go, mówiąc: Wstań szybko. I opadły łańcuchy z jego rąk. Dzieje apostolskie, dwudziesty siódmy rozdział, werset dwudziesty trzeci. Tej nocy bowiem stanął przy mnie anioł Boga, do którego należę i któremu służę. List do Hebrajczyków, pierwszy rozdział, werset czternasty. Czy nie są oni wszyscy duchami służebnymi, posyłanymi, by służyć tym, którzy mają odziedziczyć zbawienie?
sto siedemdziesiąt trzy. Wie Ojciec wasz, czego potrzebujecie. Ewangelia według świętego Mateusza, szósty rozdział, werset ósmy. Gdyż wie Bóg, Ojciec wasz, czego potrzebujecie, przedtem zanim Go poprosicie.
Wie Ojciec nasz, czego potrzebujemy, kiedy drogą kroczymy w słońcu i gdy jest cień. Nigdy nie śpią oczy Jego miłości, wiemy, że czuwa nad nami zawsze nocą i w dzień. On wie, że czasami, jak ziarno dojrzewające, potrzebujemy blasku słońca jasnego. Wie, że są też nam cienie potrzebne, noc zwiastujące i przynoszące chwilę spokoju cennego. Czasami pycha z ochotą w nas rozwinie żagiel ambicji i dumnego spojrzenia. Ojciec wtedy wie, że póki to nie minie, musi wieść nas doliną upokorzenia. Czasami bierze nasze dłonie do pracy chętne i składa je nam na piersi w bezczynności. Odkłada na bok nasze prace niezbędne, bo wie, że trzeba nam odpoczynku w cichości. Czasami obdarza nas drugich obecnością, czasami samotnością, pobytem na pustyni. On wie, co dla nas najlepsze i daje to z radością. Ach, jak słodko to czuć i być ufnymi. Zostawmy zatem wszystko w Jego rękach, pewność mając, że będzie, co powinno być. Ojciec wie o naszych potrzebach i udrękach, On swym dzieciom, pielgrzymom w drodze pomaga żyć.